Cześć moi drodzy, dziewiąty odcinek testu blistrów z Biedronki. Jak do tej pory było naprawdę śmiesznie. E, wpadały fantastyczne karty, ale dosyć śmiesznie było. Jak widzicie, postarałem się, żeby ostatnia czwórka była różnorodna, także mamy i Neymara, i Seska, i Bale'a, i Götzego nie ma tutaj chyba tylko i wyłącznie Ibrahimowicza, więc bierzemy się najpierw za Neymara. Zobaczmy, co nam tym razem przyniesie blisterek. Uf. Mam nadzieję, że uzupełnię jeszcze troszkę braków, bo to też przecież jest bardzo, bardzo ważne. Nie chodzi nam tu tylko o te wyjątkowe pojedyncze sztuki, ale o całą kolekcję. Neymar, drugi Neymar, Götze i Cesc, więc zaczniemy sobie może tak dla odmiany od Seska, zazwyczaj zaczynam od Götze. E, karta wyjątkowa to, pa, pa, bam, yes! Miralem Pjanic, a cieszę się z każdej nowej, bo, bo już miałem dwie powtórki, także e, blisterek numer dziewięć i do tej pory dwie powtórki. Um, Lam, który dosyć często chyba wpada z tego co widziałem, plus mnie jeszcze się powtórzył Mandzukic. Lam już poszedł na konkurs, a z tamtą drugą kartą nie wiem jeszcze co zrobię, ale coś na pewno z nią zrobię. Może w końcu zacznę się wymieniać, bo, bo się wszyscy odzywacie, a ja nie mam nawet za bardzo czym się wymieniać. Iniesta, Balotelli, Buffon, Szewczuk, mamy Masterka Oscara i jest tutaj fansik na dobry start, Alejandro Dominguez. Co ja zrobiłem? A, dobra. Pjanicza wrzucimy tutaj. Masterka będziemy dawać i całe dziadostwo tam, a tutaj to takie trochę bardziej wyjątkowe. Saszetka numer dwa. G C. Zobaczmy, co tam, co tam. Ach. Wiecie co? Nie mam do tego talentu. Dochodzę do wniosku. Zawsze się z tym męczę straszliwie. No to patrzymy. Juan Fran. Castro, Godin, Arsenal. Piąteczka. Czy ja to mam? Może być tak, że mi... Nie, Arsenal to chyba miałem. Kurde, szkoda. Już się ucieszyłem przez chwilę. Arsenal tu, Slimani na dół i jeszcze nam został fantastyczny fansik. Gianluigi Buffon, bardzo lubię tego zawodnika, naprawdę szacun. Super. Super fansik i go nie miałem, także brak jest uzupełniony. Ekstra, ekstra. Zobaczymy, czy będę się cieszył z czegoś bardziej niż z tego fansa, bo to różnie w tych blisterkach bywa. Debuchy, Luis Firgever, chyba tak, Salino, nie wiem, Teammate, Navas i tak! Mm, nareszcie! Wow! Oscar i Cesc Fabregas. Fantastyczna karta Double Trouble. Mój drugi dopiero. Ale wreszcie trafiony. Już się zacząłem zastanawiać, czy w ogóle jest taka możliwość, żeby tego dubla trafić w tych W tych blisterkach, bo nie pamiętam, żebym u kogoś widział. Może widziałem, ale może zapomniałem, wiecie jak jest, pamięć trzydziestoletniego mężczyzny to mimo wszystko jak ser szwajcarski. <laughs> Chyba nie. No i dobra, patrzymy co jeszcze. Fantastycznie, już mi się podoba, już e, zaliczam kolejny blisterek jako fantastyczny zakup. Samuel, Bulut, e, Sequeira, Snyder Master. Kolejny Master Koke. I to jest chyba kolejna kombinacja Snyder Koke, czyli często wpadających masterów jeden za drugim. I piłeczka! Bardzo fajna karta, rzadka karta, ale mnie już trzeci raz wpadła. No ale nie e, zmienia to faktu, że jedna na pięćdziesiąt saszetek. Bardzo fajna jest pod względem dotyku. Te gwiazdy są um, e, chyba te ich granice są takie przyjemne w dotyku. No ale ludzie, piłka, e, double, no i świetny fansik. No jak dla mnie naprawdę fantastyczny box. Może te Inventiveness tylko je przebijały ten unboxing, ale no ale pod względem rzadkich kart i ilości tych kart to musiałbym się zastanowić. No i oczywiście fantastyczna limitka dla mnie nowa. Także jestem, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego unboxingu. No i zapraszam na kolejne. Zostały nam jeszcze trzy blisterki, żeby się dowiedzieć, co z tym robić, z tymi blistrami biedronkowymi. Trzymajcie się, pa!